Od soboty, ze względu na ciągle rosnącą ilość zachorowań na COVID-19, powiat iławski znalazł się w tak zwanej czerwonej strefie. Urząd Miasta i Gminy Kisielice jest pierwszym w powiecie urzędem, w którym potwierdzono zarażenie koronawirusem u urzędniczek. Nazywam się Piotr Berendt, a to jest Radionet. Dziś moim gościem jest burmistrz Kisielic, pan Rafał Ryszczuk. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa.
Niedawno ogłosił pan, że ze względu na pierwszy w powiecie stwierdzony przypadek zarażenia się jednej z urzędniczek wirusem SARS-CoV-2 urząd będzie zamknięty dla interesantów do odwołania. Jak wygląda teraz sytuacja i praca w urzędzie?
Dowiedzieliśmy się 2 tygodnie temu, że pani skarbnik ma koronawirusa, dlatego też osoby, które miały z nią kontakt, odbywały kwarantannę od tamtego czasu. Zamknęliśmy urząd dla interesantów, żeby potencjalnie nie narażać mieszkańców na niebezpieczeństwo zarażenia się koronawirusem, a sanepid zalecił, żebyśmy sprawdzili i obserwowali, żeby pracownicy sami się obserwowali, czy nie mają objawów. Po tygodniu okazało się, że pani wiceburmistrz ma koronawirusa, dlatego też zamknęliśmy urząd na kolejny tydzień. 4 osoby w sumie są w kwarantannie, te, które miały największy i najczęstszy kontakt z panią wiceburmistrz i z panią skarbnik. W tej chwili nikt nie ma objawów koronawirusa, nie ma objawów chorobowych, więc od poniedziałku urząd już będzie otwarty normalnie dla naszych mieszkańców. A jak pracowaliśmy, bo o to przecież zapytał pan redaktor, zdalnie. Rozmowy telefoniczne z mieszkańcami i przedstawiali oni swoje sprawy telefonicznie oraz drogą mailową, elektroniczną i przez skrzynkę podawczą. Także jeżeli były jakieś pilne sprawy, to wychodziliśmy do mieszkańców. Chcieliśmy, żeby ten dyskomfort dla mieszkańców był jak najmniejszy i żeby wiedzieli, że my tu jesteśmy i że czekamy w pilnych sprawach na nich i mogą liczyć na urzędników Urzędu Miejskiego w Kisielicach.
Nawet w czasie pandemii życie toczy się dalej. Kolejna, ponad milionowa inwestycja szykuje się w gminie Kisielice. Co to będzie?
Będzie to ulica Rolna. Od dziesiątków lat ulica Rolna czekała na remont. Nawet jeden z panów, czy kilku już panów stamtąd, z tamtej ulicy, przychodziło do mnie i mówiło: panie burmistrzu, chodziliśmy do pana Koprowiaka w sprawie tej drogi tyle lat, bo przecież pan Koprowiak był burmistrzem, wcześniej naczelnikiem, summa summarum zarządzał gminą 27 lat. No nie udało się tej drogi zrobić. Ja to też rozumiem, przecież to jest grubo ponad 1 000 000 złotych, żeby taką inwestycję wykonać. Jest to ponad pół kilometra drogi osiedlowej, jeśli tak można powiedzieć. Jest to na Kisielickim Zydlągu, więc Pracowaliśmy nad tym, żeby tą drogę zrobić, żeby te pieniądze pozyskać z zewnątrz, bo przecież nie damy rady udźwignąć budżet gminy Kisielice, nie może tak wielkiej inwestycji. Udało się w końcu spełnić kryteria i uzyskaliśmy pieniądze od wojewody. Rozstrzygnęliśmy przetarg. Jeden z panów w przetargu się pomylił i dał tak niską cenę, że była ona uznana za rażącą i została odrzucona. Zresztą pan prosił już w pewnym momencie, żeby tą dotację, żeby tą umowę nie podpisywać z nim, bo on pomylił kwoty w tej ofercie. Druga oferta, firma Milean z Nowego Miasta Lubawskiego opiewała na 1 050 000 złotych. Umowa została podpisana 7 października. 90 dni ma firma Milean na wykonanie tej inwestycji. Będzie to droga brukowa, odpowiednio oświetlona, odpowiednio odwodniona, więc mieszkańcy doczekają się wreszcie tej ostatniej drogi, porządnej ostatniej drogi, wiecznie pylącej się drogi, będą mieli już ją wybrukowaną i myślę, że na początku przyszłego roku firma inwestycje zakończy.
Inwestycje w infrastrukturę to chyba jedno z najważniejszych zadań gminy, ale pan nie zapomina również o inwestycjach kulturalnych. Już za chwileczkę można by rzec, że za momencik oddana zostanie do użytku kawiarenka kulturalna. Co w niej będzie i jaką rolę będzie spełniała dla lokalnej społeczności?
Tak jak rozmawialiśmy latem przy naszej kisielickiej fontannie, mówiliśmy właśnie wtedy o kawiarence i herbaciarni kulturalnej w Kisielicach. Już pracujemy nad tym, wyremontowaliśmy odpowiednio arkadię, zarówno elewację, jak i wnętrze, łazienki wyremontowaliśmy, kuchnię. Teraz chcemy zakupić meble do tejże kawiarenki kulturalnej, a będzie to kawiarenka inna niż wszystkie, bo my nie robimy rzeczy, które będą podobne do wszystkich albo takie same jak wszystkie. Może wzorujemy się na innych oczywiście, ale nie robimy czegoś, żeby było takie same jak gdzie indziej. Wzorowanie się i owszem, ale nie kopiowanie tych wzorów. Więc kawiarenka będzie inna niż wszystkie. Będzie ona jakby pozwalała spędzić wolny czas w takich trzech różnych strefach, które zaprojektujemy, ale nie chcę jeszcze tu mówić o szczegółach, ale będą to trzy różne strefy, w których będzie można napić się pysznej herbaty, pysznej kawy. Zakupimy odpowiedni ekspres do kawy, który będzie można tą kawę spożyć na miejscu właśnie w tych strefach, o których mówiłem. Będzie herbata z bardzo różnych stron świata, wyjątkowa herbata. Zatrudnimy pracownika do Domu Kultury, który będzie obsługiwał tąże kawiarenkę kulturalną i ceny nie będą takie, jak to w kawiarniach ma miejsce, w dobrych kawiarniach, że będą kosztowały kawy czy herbaty po kilkanaście złotych, ale tylko na koszty utrzymania kawiarenki będą pieniądze przeznaczone, więc to będzie kilka złotych. Mieszkańcy i starsi, i młodsi będą mogli fajnie spędzić czas. Gdzieś w tle będzie sączyła się fajna muzyka, na przykład blues czy jazz amerykański lat 60. na przykład, tak to sobie wyobrażam. Miło spędzony czas, nie wiem, zakochani, Czy młodsi właśnie, czy starsi zakochani, bo jak w tej poetyce miłości jesteśmy, a o ile pamiętam te nasze rozmowy wcześniejsze, to tak to trochę żartobliwie się tam przejawiało. No ale dlaczegoż nie? Lepiej się kochać niż nienawidzić, dlatego też taka kawiarenka już na wiosnę będzie funkcjonowała, a na zewnątrz Arkadii, na tym tarasie świeżo wyłożonym będą też stoliki, będzie można wyjść w ciepłe dni i napić się no właśnie herbaty czy kawy. Naprzeciwko Arkadii, z tego co wiem, do budżetu obywatelskiego złożono wniosek o park polny, jak to ktoś nazwał, bo inni nazywali parkiem miłości, ktoś nazwał to parkiem polnym, bo ulica Polna, więc jeżeli ten projekt wygra, ja nie wiem, który wygra i żadnego nie promuję, ale mówię, że w tej przestrzeni mogłoby już być taki cała instalacja fajnych rzeczy, których mogliby młodzi ludzie, jak i jak mówię, każdy rocznik znaleźć coś fajnego dla siebie.
To jeszcze raz nawiążę do naszej rozmowy przy fontannie. Rozmawialiśmy wtedy również o remoncie dachu i poddasza zabytkowej szkoły. Proszę mi powiedzieć, na jakim etapie jest ta inwestycja?
Dziś, a wie pan redaktor, że się nie umawialiśmy na to pytanie i akurat trafił pan w sedno. Dziś odebraliśmy pozwolenie na budowę. Trwało to kilka lat, uzgodnienia z konserwatorem zabytków, uzgodnienia techniczne, jeśli chodzi o bezpieczeństwo przeciwpożarowe. Mnóstwo czasu, mnóstwo energii. Tu wymienię Romana Czyżewskiego, kierownika referatu rozwoju, który mnóstwo czasu i energii poświęcił na to, żeby doprowadzić tą inwestycję do końca, tą projektowaną inwestycję, bo dziś mówimy jeszcze o projekcie, do końca, czyli do przetargu. W przyszłym tygodniu ogłosimy przetarg i w końcu stara, ponad stuletnia, bo oddana w 1906 roku szkoła będzie przebudowywana. Oprócz wymiany okien przez te lata nie zrobiono niemal nic. My zmienimy całe pokrycie dachu. Będą nowe dachówki, będzie piękna izba pamięci, będzie można zrobić tam uroczyste sesje Rady Miejskiej, lekcje historii. No i tą izbę pamięci, która ma oddać cześć i hołd tym dawnym mieszkańcom gminy Kisielice. Nie tylko tym sprzed 45, jeśli chodzi o pamięć, ale tym, którzy tutaj oddali swoją młodość i energię po 45 roku, więc ta kubatura będzie zagospodarowana. Niemcy niegdyś tej kubatury nie zagospodarowali, kiedy oddawali ją w 1906 roku, a konkretnie Paul von Hindenburg otwierał tą szkołę, mieszkający niegdyś nieopodal Kisielic w miejscowości Ogrodzieniec. Tam wcześniej nie było nic oprócz strychu. Teraz będzie ta kubatura zagospodarowana na imponującą. I tu nie przesadzam, bo widziałem wizualizację tej przestrzeni. Będzie to imponująca przestrzeń, imponująca izba pamięci, w której kiedyś myślę, że uda nam się zrobić na przykład taki wywiad jak teraz w moim gabinecie.
Na koniec nawiążę również do naszej wcześniejszej rozmowy. Rozmawialiśmy wtedy o bezpardonowych atakach na pana ze strony jednego z biuletynów iławskich. Te same ataki powtórzyły się teraz wobec burmistrza Iławy Dawida Kopaczewskiego. Pewnie słyszał pan o tej sytuacji. W tym wypadku również chodzi o pieniądze. Jak pan na to zareagował?
Widziałem wywiad z panem Dawidem Kopaczewskim, burmistrzem Iławy. Słyszałem o tym. No rzeczywiście ci, którzy nie płacą, muszą liczyć się na atak ze strony tej gazety. Tak to jest. No, nie płacisz, to jesteś atakowany. Kto tak się zachowuje, kto tak robi? No niech państwo się zastanowią. Kto tak się zachowuje? Nie płacisz, to będziesz za to cierpiał. Chciałem państwa z tym przemyśleniem zostawić. A szanowni państwo, dobrze, że burmistrz Kopaczewski reaguje na tego typu ataki bezpardonowe, agresywne, zupełnie nieetyczne i działanie jest pozbawione jakiegokolwiek zacięcia dziennikarskiego. To trzeba sobie jasno powiedzieć, ale szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, czy gazeta, która ma kilkaset nakładu, która zalega na półkach sklepowych najróżniejszych spożywczaków, może być zagrożeniem dla pana burmistrza Iławy? Ja nie sądzę. Nakład jest coraz mniejszy, tak się wydaje przynajmniej, kiedy obserwuje się tą zasięg tej prasy, więc nie przejmowałbym się zbytnio, aczkolwiek, jak powiedziałem kiedyś, albo inaczej skomentowałem kiedyś u pana burmistrza Kopaczewskiego na profilu, brak reakcji na zło jest grzechem zaniechania, więc reagować trzeba, bo burmistrz reprezentuje społeczeństwo. I ataki niewybredne, agresywne na burmistrza są atakiem na społeczeństwo. A to społeczeństwo może łatwo zareagować niewydawaniem 3 czy 2,20 na tęże gazetę. Zachęcam.
Dziękuję panu bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, do zobaczenia.
Moim gościem był burmistrz Kisielic Rafał Ryszczuk. Państwu tylko przypomnę, że wywiad ten znajdziecie na stronie internetowej Radionet Info, w serwisach społecznościowych Facebook i YouTube oraz na platformach Spotify, iTunes i SoundCloud. Dbajmy o siebie, szczególnie teraz w dobie rozprzestrzeniającego się koronawirusa. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.